Siemano wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Kolejna wędkarska wyprawa. Dzisiaj rzeka Bug, jig rig. No i mam nadzieję leszcze, a jak nie leszcze, to może okonie, klenie. No zobaczymy, co będzie chciało i czy coś będzie chciało współpracować. No dobra, pora brać sprzęt i lecimy nad wodę. Jesteśmy na szczycie wieży widokowej obecnie, którą tu postawiono. W sumie nie wiem czemu, bo i bez tej wieży był piękny widok. Wysoko, strasznie wysoko, trochę się zmachałem. No ale jest ładnie. Jest ładnie. Jest dużo wędkarzy z tego co widzę, aż dziwne. No ale właśnie, jesteśmy teraz tak wysoko. Widok piękny, ale docelowo idziemy tam na dół. Dobra, idziemy na dół. O, jest pierwsza rybka. Jest pierwsza rybka. W pierwszym rzucie zerwałem, ale w drugim siedzi. O, proszę bardzo. Jest kleń na jigriga. O, nie za duży, taki dwudziestak, może 25. No ale pierwsza rybka dzisiaj. Spadaj. Niestety strasznie tu dużo zaczepów. Skończyły mi się ciężarki dwudziestki, zmienimy na lżejszy. Od razu wam pokażę, jak to się zakłada. Patrzcie, mamy sobie haczyk w ten sposób, widzicie? W ten sposób. I do tego weźmiemy sobie tym razem 15, ciężarek taki od bocznego troka. I jego również zakładam na agrafkę. Uff. O. I mamy zestawik, tylko trzeba by to zapiąć. O. Jest zestawik. Ciężarek i przynęta będzie tutaj. A jaką przynętę wybierzemy? Może sobie założymy takiego raczka.
Ryby zawsze lubią raczka. Więc spróbujemy tym raczkiem, bo już też tych przynęt, które mi dały tego klenia, też już nie mam takich. Więc spróbujemy takim raczkiem teraz trochę połowić i miejmy nadzieję chociaż trochę dłużej bez zaczepów. Nie jest to trudne, patrzcie, zarzucam sobie i po prostu opada ta przynęta. I ją nurt sobie znosi, ona opada. Poczułem, że opadła, to sobie podbijam. No i mam nadzieję omijać zaczepy. To jest najważniejsze. Jest. Jest, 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 jest. O, silna ryba. Z samego środka rzeki. Zmieniłem przynętę z raczka na... Zresztą zaraz zobaczycie na co. Ładna ryba. Ma parę. A już jest nasz. Jest okoń. Jest okoń. Jest ładny okoń. Bardzo ładny okoń. Rybka na pewno ma 30 leciutko. Zobaczcie, piękny, piękny okoń. Super ryba. No na pewno ma 30. Myślę, że plus. Świetny, świetny garb. Dobra, spadaj. Obiecałem wam pokazać przynętkę. O, od Fish Chasera taka guma dropshotowa. Na taką przynętkę nam się okonek skusił. Kolejna rzecz, na którą nam pozwala jig rig, to jest bardzo dalekie zarzucanie. Zobaczcie, leci ta przynęta. No ależ poleciała. Używam tu plecionki 0,10. Wędeczkę mam od 5 do 25 gram. Jest to Ora Sea Trout. I do tego oczywiście przypon z fluorokarbonu. I tyle. Bardzo fajnie. Bardzo fajne łowienie. Myślałem, że ten ciężarek 15 będzie ciut za lekki, ale uciąg jest tu na tyle spokojny, że sobie tą 15 bez problemu obijam dno. Tutaj bliżej brzegu to, no właśnie, tego się bałem.
Dlatego już tu nie prowadzę przynęty, tylko po prostu ją zwinę, bo <clears throat> jak widzicie, jakieś drzewa wiszą, no i niestety są zaczepy. Chyba, ale jig rig ma jeszcze jednego plusa. Zobaczcie, ten cały zestaw, on jest zmontowany na agrafce, więc bardzo szybko mogę po prostu te rzeczy z niego zdjąć, założyć woblerka, obłowić tutaj te kamienie, poszukać klenia. Także to jest kolejny plus właśnie jig riga, że możemy sobie bardzo szybko zmienić sobie zestaw na inny, jeżeli mamy taką potrzebę. To jest bardzo duża, bardzo duża zaleta tego zestawu. Nie musimy nic przewiązywać. Mocniejsze puknięcie. No tutaj ta cieniutka plecionka w połączeniu z bardzo czułą wędką, jak na swoją gramaturę, no to daje mi niesamowite czucie tego wszystkiego. To jest naprawdę kapitalne. Nie widzę. O, ale czuję, gdzie mam zestaw. Szkoda, szkoda, bo tutaj mogłyby być ryby o tu, przy tym brzegu, ale no prowadzenie jest zbyt ryzykowne. Nawet jakbym miał offset, to ciężarek by mi po prostu grzązł. Ale piękne branie. Ale mocne, piękne uderzenie. Szkoda, że tego nie widzieliście. No akurat niestety nie nagrywałem. Z samego środka rzeki. Ładna ryba. Albo nurt jej pomaga. Ale branie było kapitalne. Nie będzie to kolos. Ale ładna ryba. Nie jest to też maluszek. Super, super uderzenie. Świetna, waleczna ryba. O, jest. Krąpik, zobaczcie. <laughs> Ale fajnie, ile to dało emocji. Dlatego był taki silny. Spadaj. No. A tu jest tyle tego mułu. Nie dziwię się, że nie chcesz odpłynąć. No płyń. No. Dalej, już jest głębiej. <laughs> Powiem wam tak, no ja nie jestem fanem łowienia cały <laughs> dzień w jednym miejscu, stania kilka godzin na tej samej miejscówce. No ale tutaj nie mam zbytnio innego wyjścia. Przede wszystkim dlatego, że tu naliczyłem 13 wędkarzy oprócz mnie na tym zakręcie. No a poza tym no jednak coś się od czasu do czasu dzieje, jakieś tam ryby wyjeżdżają. Jestem nad wodą nieco ponad godzinę, mam 3 ryby jak dotąd.
No półtorej godziny mniej więcej jestem, no ale z tego też sporo czasu na przywiązywanie, bo już zerwałem 4 razy. Zobaczymy, ile razy jeszcze zerwę. Natomiast to już mój ostatni ciężarek 15-gramowy, a dziesiątki już będą tu zdecydowanie za lekkie. Więc jak teraz zerwę, to już koniec jig riga na dzisiaj. I będę próbował jeszcze potem ewentualnie innymi jakimiś przynętami. Może woblerkiem, może czymś, no zobaczymy. Na razie jeszcze nie zerwałem, więc póki co jig rig. No bo kurczę, jest to fajna metoda, która przynosi ryby, no. O, jest jeszcze coś. Już się chciałem zbierać, ale jeszcze coś się udało wciąć. Taki malutki. No i, o, i się rybka spięła, ale to znowu była jakaś drobna, drobna ryba. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze łowienie. Żegna nas przepiękny nadburzański zachód słońca. No i jest naprawdę mega zimno. W nocy na pewno będzie przymrozek, więc mam nadzieję, że nam się sandacze i szczupaki ruszą na naszych ulubionych wodach. A dzisiaj taka mała odskocznia. Jig rig na zakręcie dzikiej rzeki Bug. Kilka rybek wyjechało, fajne łowienie. No i ja spadam, póki jeszcze nie jest ciemno, bo muszę znowu tą skarpę pokonać, tylko tym razem w drugą stronę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, że byliście ze mną i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!